Cześć wam, tu Adik, witam was w takim szybkim materiale z gry Battlefield trzy. Chcieliście, żebym wam mówił o takich promocjach, czy też darmowych gierkach, no i właśnie postanowiłem to zrobić, a mianowicie na Originie do szóstego bądź trzeciego czerwca jest za darmo Battlefield trzy. Yy, wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie filmu, w deskrypcji na dole. Moim zdaniem warto pobrać Battlefielda, ma naprawdę fajny multiplayer, spędziłem na nim wiele godzin, jak i również taki tryb co-op, parę misji i dobry single player. Także kto chce, kto jest zainteresowany, wchodźcie na Origina, pobierajcie Battlefielda trzy. Będzie możliwość również zagrania razem, jeżeli będę grał Battlefielda, także też na YouTubie w informacjach macie link do mojego konta Origin, możecie wysyłać oczywiście zaproszenia. I jeszcze z takich ogłoszeń, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym Dark Soulsem dwa, bo jeszcze jedynki nie skończyłem na YouTubie, no to może oglądać na live'ach. Live'y są ogłaszane na Facebooku, zawsze parę minut przed live'em, także jeżeli ktoś śledzi Facebooka, czy też mojego Steama, wie, kiedy są live'y. I obecnie na live'ie jestem już w Dark Soulsie dwa na N G plus, przechodzę N G plus i muszę powiedzieć, no dużo różni się N G plus od zwykłego N G. I warto na to N G plus przechodzić. Jest dużo zabawy, nie tylko jest właśnie zawsze Dark Souls dwa, są też inne gierki. Także nawet jeżeli odnośnie tego Battlefielda, nawet jeżeli ktoś nie chce w niego grać, to warto mieć go na swoim koncie Origin, ponieważ no zawsze gra za darmo, prawda? Także to było wszystko, ja was tu jeszcze zostawię z trailerem single playera, po polsku oczywiście, tak, Battlefield jest po polsku. Także do zobaczenia może w Battlefieldzie, trzymajcie się, cześć.
osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork.
W Bośni straciłem czterech najlepszych kumpli. Atak rakietowy. Wartownik zaspał na posterunku.
Hej, nie zasypiaj! No! Hej! Tylko mi nie umieraj! Hej! Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? No człowieku, trzymaj się, trzymaj! Wiecie, co to takiego? Radioaktywne! To dobry pomysł? Nie mamy wyjścia! Nic z tego nie będzie. O, zawraca! Mamy przejebane! Kryć się!
Szajbus, zabezpieczyliśmy bombę atomową. Eee, możliwe, że jest ich więcej.
Dowództwo ma dziś dla nas coś specjalnego. Nie jakieś tam pitu pitu.
Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.